Siema, siema, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z tej strony Cartonite Play. Tak, to jest już zapowiedź kolejnej postaci, która będzie już za jeden dzień. E, no i tak, to jest nowa seria Brawl Stars z, z widzami, którą właśnie dzisiaj rozpoczynam, że mogę, że gram sobie z widzami. No i no w ogóle już jutro jest no, e, nowy karnet zadymiarski, bo został tylko jeden dzień i pięć godzin, więc serio no warto poczekać ten jeden dzień. I mi się wydaje, że już w poniedziałek rano, bo tak serio rano trzeba wstać, <laughs> kto chce, bo wtedy będzie miał normalnie nowy karnet i z darmowego Big Boxa za free. Do otworzenia mi zawsze z darmowego na początku coś dropi. Nie wiem, gadżet mi ostatnio dropnął, wcześniej Gale i jeszcze coś mi chyba dropnęło. Nie pamiętam za, e, za dobrze, ale dobra. Byronek, e, tego typka sobie giniesz, typku. Giniesz? Ja też chyba ginę. Ja też ginę. Nie, ja nie chcę zginąć. Dwóch Byronów, no nie, serio. No nie fajnie, dobra, ja sobie używam jumpa. Emotka. Nie, squeak. Co jest? Gale! Jaki camper? Gale camper, yellow. Nie lubię kamperów. Dzisiaj jest Dawid oczywiście. A, i w komentarzach możecie podawać swoje niki do Brawl Stars z widzami. Więc serio zapraszam was do wspólnej gierki. Dołączcie też go do klubu KoXy Cartonite. Tam wszystko pokażę ładnie, zaraz. Dobra, nice'u. No i tak, w ogóle założyłem, mam klub od niedawna, więc no serio nieźle, więc no wbijajcie, ja wam pokazuję teraz, o proszę. To jest mój klub, wbijajcie do niego. Już jest całkiem dużo osób i zawsze po dwudziestu czterech godzinach dostajecie starszego członka, więc wbijajcie. Pierwsze dziesięć osób dostanie na pewno. Jeszcze dwie osoby mogą, więc serio, no, le-, śpieszcie się z tym. Lecimy z kolejną rundką. W ogóle druga wygrana pod rząd, więc serio idzie nam znakomicie. E, to tak, teraz e, idź na te, ja biorę te. No super, Sprout i Edgar. Nie no, Edgar ja nie lubię, serio. Tak to, to ją gram, ale nie lubię jak takie, wiecie, kolejny gracz nią jest, ponieważ jest bardzo O P postacią, jak ma tego ulta, no i to mnie serio denerwuje czasami. Na mnie tak skoczy nagle, ale dobra. On się tepa. A to słaby teleport w ogóle. A, nie no fajnie. Czekajcie, ja muszę tego Sprouta zabić, tylko... To sobie nie radzę z tym. No nie. A dobra. Ez. Żeby ta Edgar na mnie nie leciała, please. Tylko nie. Nie, dobra. Nie. Nie.
Nie, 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 kombo nie. Jakbym się tepnął, to by nie fajnie było. Nie, no, nie. Dobra, S. Dawaj typa, dawaj, dawaj teraz. Tak, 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 tak. Dawaj tą Edgar, dawaj tą Edgar, dawaj. Aha. Nie. Łe. Plus trzy pucharki. W ogóle ja zobaczę, jakie mam misję. Bo już cały karnet skończyłem, ale no. Jeszcze na pewno trochę zostało. Mi się wydaje, że szybko to ogarnę. Te skrzynki sobie wbiję jeszcze, bo ile można maksymalnie skrzynek? To jest nieskończoność tutaj skrzynek, czy tylko sto tych big boxów? No, mi się wydaje, że chyba tylko sto, bo jakby tak no nieskończoność skrzynek. To taki typ robił opening, to miał pięćdziesiąt jeden skrzynek, jakoś tak, no. Na YouTube oglądałem i mu dropnęły trzy postacie, czy tam cztery. Więc serio, no... Wow. Wow, wow, wow. Dobra, e, no ładnie, wygrywamy sobie na razie. Tylko żeby ten Dawid nie zginął, błagam, Dawid nie zgin. Oczywiście link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Więc też dostaniecie takie promo zagranie ze mną. Ale no zasady są jasne, jeżeli chcesz <laughs> zagrać, to sub i łapka w górę, dobijamy pięćdziesiąt sub, więc serio pomóż, pomóż w tym. Ale my sobie zabijamy tutaj Surge'a, który bardzo się o to prosi chyba, ale ja zginę, ja zginę pierwszy na pewno. Nie no. No, fajne było życie, pozdrawiam. Dobra, e, search, search, nie, nie. Czemu? Oni mają już odliczanie, patrzcie, no. Były wygrane, a tutaj co, no, pozdro. <laughs> Siema. Fajnie się gra, serio, lubię takie gry. Nie no, fajnie, fajnie, fajnie. Nice. Dobra, nice, nice, nice. Jakoś ten czas jeszcze mamy dziesięć sekund. Może się, może się powoli, powoli uda? Już mi się wydaje, że tak. Dawaj, tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Dobra, biorę inną postać i biorę inną postać, albo czekaj, niech on mi zasugeruje, zasugeruje. Albo, o, wiem kogo, Colette wezmę. Lecimy w sumie z tym koksem, elo. Może się uda, może się uda, tak. Na pewno się uda. Let's go.
O, o, o. No mi się wydaje, że się uda na razie. Bo El Primo nic nie zrobi za bardzo, to jest taki nobek. El Primo to nobek normalnie, elo. Dobra, Dawid se dobrze radzi. To, że ma trzysta pucharków, to nie znaczy, że jest słaby. To jest serio dobry gracz. Dobra, let's go. Dobra, ty poginie. No i ten boczko też. No nie gadaj, że no. Uważaj, Dawid, uważaj. No i trochę schrzaniłeś to, bo tak podeszłeś, ale dobra. Uciekaj, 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 dobra. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, dobrze. To jako jedyny masz te wszystkie ee, klejnoty. No i ból mnie, ból mnie chyba nie zabije, więc easy. O, dobra, El Primo. Dobra, jeden, jeden, tylko jeden, jeden. To niech Dawid zbierze. Ja, no nie, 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 nie będzie ginął. Nie. Najważniejsze, żeby chronić teraz Dawida, bo nie może zginąć. Tylko że El Primo zaraz ultę użyje i zginąłem. Ale dobra, on ma dziesięć, on ma dziesięć. Jakbym miał ten dziewięć, a ja jeden, to bym... Nie fajnie było, ale nice, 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 nice. W ogóle zrobiłem za stówę. Za sto żetonu, za sto żetonów misję jakąś. Czekajcie, jeszcze zobaczę, co ja mam, jakie ja mam misję w ogóle. A biorę Edgar, w sumie to nie jest taka zła postać. O, o, Penny? O. Wow. Nice. Penny jest, no, dobrą postacią, trochę, tak, tak moim zdaniem się wydaje, ale dobra. Lecimy z kolejną rundką Sebi Pro. O, fajnie, Polska. Jesteśmy z Polską. Tak się trzyma. Aha, nie, to ja wziąłem Edgar dla własnej głupoty, tak? Nie no, jak będę miał ulta, to dobra, okej, ale no, bez ulta to co ja zrobię? Nic. No patrzcie sobie, no nie. Ja nic nie zdziałam bez ulta tego. Mam zadaj, obra- zadaj sto tysięcy obrażeń. Może się uda, ale wystawię motkę, bo wygramy. Dawid, nie, Dawid Pro, Dawid Pro. O, Sebi, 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 nie, nie. Nie, ja się nie patrzę. Nie. Czemu? A czemu musiał to Sebi być? No nic, dobra. E, lecimy oczywiście dalej, dalej po typa. Dobra, dawaj, dawaj, giniesz, giniesz. S.
Muszę sobie... O, dobra. S, S, dobra, nie, nie. Cool, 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 cool. Umen, umen, umen. Dobra, dobrze, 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 dobrze zrobiłem to. Dobrze zrobiłem to. Serio, I'm pro, I'm pro, I'm pro, I'm pro, I'm pro. Okej. Potrzebujemy tylko dwa. Dwa klejnoty. I mamy to. Dwa klejnotki. Lecimy z koksem. Czy tę M zabicie, bo ona ma dwa, jeden właśnie. O nie, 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 nie. Ja nie chcę zginąć. Dobra, dawaj tą S, dawaj S. Dawid, Dawid, Dawid zbiera wszystko. Dawid zebrał wszystko, dobra, nice. Yy, to ja lecę na M S. Nie, Dawid, nie idź tam, Dawid, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, o nie. Sebi, prole, Sebi, lecisz Sebi. Co? Ale... Że... Co jest? Nie no, jeden, jeden tylko, dziesięć sekund. Dam radę, dam radę. S, S, dobra, S, S, please, please, S. Nie lubię tej gry. <laughs> To moje ostatnie słowo. Nie lubię tej gry. No, no, papa. No jeszcze nawet emotki nie zdążyłem. No nic, dobra. Nie no, ale za tą misję mi jakoś idzie. W ogóle, e, Dawid, czekajcie, jakie on ma postacie? osiem postaci, statystyki jakie ma, już sprawdzam. No solo jedno wygraną, duo. No, no, ja solo mam dwadzieścia tylko wygranych. Jest różnica. Ale ma trzysta pół, więc serio gratulacje dla niego. Wielkie serio, no. To se radzi szybko. Biorę Colette. Lecimy z mi-, lecimy, e, z rundką kolejną. Let's go. E, znaleziono graczy pięć na sześć. Błagam, sześć na sześć. Szybciej, szybciej. Dobra, mamy cię, elo. Mam wszystko, lecimy. E, co by tu zebrać? Mamy ty, mamy jeden klejnot i bułkownika Rufusa też. Nie podoba mi się to. Nie, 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 nie. Hej, Nani. Dobra, nice. Tam je, leży jeden. Nie. Ja sobie wczułem, nawet nie poczułem tego lista. Dobra, mamy trz-, cztery. Więc nie tak źle. Ja sobie czekam tutaj na Cuba. No dobra.
Nie wygląda to ciekawie, serio. O, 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 tak, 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 dobra. Dobra. Nieźle, nieźle. Nie jest jeszcze tak źle, jak myślałem, bo ja na początku myślałem, że serio będzie... Au. Jaką sobie ulta na expi? A to jeden. Dobra, tam leży jeden. Klejnot. Chyba czerwoni go zbiorą? Nie. Dobra, jest. Zbieram te dwa. No, aha. Nie no, fajnie. Ej, brakuje nam tylko trzech, więc muszę zabić tą osobę, która... Nie, nie. O nie. Nie fajnie, serio, nie fajnie. Weź to, weź, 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 uciekaj, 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 please, uciekaj. Nie, już zostaw, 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 zostaw to. Dobra, nie wiem, nie wiem co teraz robić, serio. Się zastanawiam. Dobra, dawaj, dawaj. Nie, dobra, zbieraj to, zbieraj to, zbieraj to i uciekajcie. Nie, w sumie. Co oni robią? Czemu oni idą na środek? No serio. Dobra. Ale i tak wygramy chyba. Nice. Nice. Nice, nice. Dobra. Mamy wina, szesnaście klejnotów. <laughs> No i no, w ogóle czekajcie, ja sobie expi. Zaraz miałem e, jedenaście tysięcy dwieście. Wow. Brakuje niewiele pucharku, więc możemy expić se. Czekam, aż mi wydropi pierwsza legenda, bo jeszcze ani jednej legendy nie miałem, serio. To nie jest żaden taki, wiesz, po prostu, że chcę legendę Yellow. To jest serio, nigdy na żadnym koncie nie miałem legendy. Jedynie na kontach kolegi e, grałem e, tym Sandym, więc no, <laughs> to dla mnie jest wielkość, serio, to jest mocne, jak sobie zagrałem Sandym. Ale nie, mi się wydaje, że chromatyki są lepsze. Bo tak legendy, dobra, legendy, no legendarna jest, ale postać, postać chromatyczna jest, mi się wydaje, że jest serio dobrą, dobrą postacią. Też no, jest trudną do wydropienia. No oraz moim zdaniem, jak mam trzech chromatyków, tak, no to no, mam, mam jakby co ocenić. No, ja oceniam, że chromatyk jest lepszy, serio, bo jak grałem z tą legendą, to wszystko sobie dokładnie porównałem i nie podobało mi się w ogóle to. Ale też no, chętnie bym chciał legendę. Dobra, e, rozwalam typa. czterysta H P miał typ. Boże.
Dobra, dawaj typa, dawaj, dawaj. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. No nie. Well. No nie, czemu? Dobra. Gdzie jest ten ostatni? Aha, ten se tutaj kampił. Dobra mordki, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce, i o łapce w górę, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Widzimy się w kolejnych odcinkach. E, link w opisie macie e, do wszystkiego. Dzięki za oglądanie i cześć, bum, pa!